Zobacz pan. Zobacz pan, jak śmiecą.
Skandal.
No. I kto to zrobił? Słuchaj. Kto to zrobił?
Szuje.
No właśnie, szuje. I słuchajcie, a propos tych szuj, tak? Zobacz pan. Zobacz pan, jak śmiecą.
Skandal.
No. I kto to zrobił? Słuchaj. Kto to zrobił?
Szuje.
No właśnie, szuje. I słuchajcie, a propos tych szuj, tak? Kwestia jest taka, że ostatnio widzieliśmy razem z kolegą w tak zwanych internetach taki tekst. A propos tego, kto mógł coś takiego robić. Tutaj kolega powie, bo to kolega bo to podesłał. Kto to robił? Taki bałagan.
Podobno we Wolsztynie od czasu jak się pojawili Ukraińcy, to zaczęło się pojawiać dużo więcej śmieci. I ktoś narzeka, że to jest problem.
Tak jest. Tak, ktoś narzeka, że to jest problem, pojawiło się setki, prawda, albo dziesiątki, prawda, komentarzy, które właśnie na ten temat mówią. Jacy to my jesteśmy, prawda, czyści, jacy to nie są, prawda, brudasy, tak? Słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale powiem. Albowiem gdyż zobaczcie na taką prawidłowość. Jesteście Ukraińcami, przyjeżdżacie do nowego kraju. Oczywiście nie znacie do końca tej kultury w tym kraju, w którym jesteście. Popełniacie oczywiście różne błędy. Czasami się zachowacie tak lub inaczej i was oceniają. Tylko kwestia jest taka, że wy wszyscy oceniający, wy wszyscy, którzy mówicie, jacy oni są źli, niedobrzy i w ogóle, jak tam śmiecą i jakie, że tak powiem, problemy sprawiają, weźcie sobie przypomnijcie, co robiliście w latach 90., 2000 w Niemczech i w Wielkiej Brytanii. Przypomnijcie sobie to, jak jeździliście do pracy. I część z was faktycznie pracowała, ale część z was brała socjal. I też nie sądzę, żeby wszyscy znamionowali się tym, że sprzątali po sobie. Myślę, że większość z was, albo przynajmniej część z was, robiła dokładnie to samo, co teraz krytykujecie u ludzi ze wschodniej granicy. Co mogę powiedzieć? Zapomniał wół, jak cielęciem był? Myślę, że tak. Warto na to spojrzeć w ten sposób i warto na to spojrzeć też w ten sposób, żeby pomyśleć, kto może taką propagandę robić. Ludzie piszą, prawda, że wszyscy Ukraińcy są tacy, tacy siacy, owacy, wszyscy śmiecą, wszyscy to banderowcy, wszyscy, prawda, nie pracują, wszyscy biorą socjale, tak? I komu to jest na rękę? Słuchajcie. Po pierwsze, na pewno nie nam.
I nie naszym stosunkom, jeżeli chodzi o kwestię jakiegoś bliskiego dogadywania się Polski i Ukrainy. Tego typu propaganda najczęściej jest tworzona przez różnego rodzaju ośrodki, które mają zysk w tym, żeby nasze oba narody podzielić i pokłócić. A jaki historycznie kraj nam więcej zaszkodził? Czy Ukraina, razem ze wszystkimi wypadkami, które w naszej historii były, od Bandery zaczynając, idąc, prawda, we wcześniejsze tematy, jeżeli chodzi o pierwszą Rzeczpospolitą, czy może kwestia na przykład tego kraju, z którymi obecnie Ukraińcy walczą? Komu jest na rękę, żeby wbijać klin pomiędzy nasze narody? Odpowiedzcie sobie sami, ja was historii uczyć nie będę, bo mi się nie chce. A poza tym byłby to za długi w tym momencie, że tak powiem, wykład, a wychodzę z takiego założenia, że macie ograniczony czas. A co mogę mówić dalej? Kwestia jest taka, że na pewno część ludzi, która w jakiś sposób w Polsce jest, takie czy inne błędy popełnia. Na pewno jest tak, że faktycznie śmiecą, na pewno jest tak, że faktycznie ciągną socjal i na pewno jest tak, że faktycznie jest on zbyt nacjonalistyczny, jeżeli chodzi o kwestię Bandery. Tylko skąd wy wiecie, że ci ludzie, którzy afirmują na przykład negatywne jakieś sentymenty w stosunku do nas, to nie są w jakimś też stopniu agenci ze wschodu, szeroko pojętego. Myślicie, że Ukraińcy mają to do siebie, że chcą koniecznie spowodować to, żeby Polacy ich nie lubili? Myślę, że większość inteligentnych wychodzi z założenia, że pomagamy im, przyjęliśmy ich, pracują u nas, biorą socjale, mogą sobie tu życie urządzić i są nam wdzięczni. A jeżeli ktoś robi takie akcje, które są często i gęsto głośne w internetach, to to nie są osoby, które chciałyby tutaj się w jakiś sposób zadomowić, które nawet w stosunku do swoich ziomków dbają o ich interesy. Są to ludzie, którzy dbają o interesy kraju, który właśnie z Ukrainą walczy. I myślę, że wszyscy, którzy w jakiś sposób taki pejoratywny, szybki, jednogłośnie oceniają tą społeczność, wrzucają wszystkich do jednego wora, powinni się dwa razy zastanowić, komu służą. I kto ma w tym interes? Czy my Polacy? Czy oni Ukraińcy? Czy może jakiś kraj taki duży ze wschodu, który poprzez to, że my będziemy się ze sobą napierdalać, swoje interesy realizuje. To chciałem powiedzieć, słuchajcie. To taka krótka zajawka, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście puszki przynieśliśmy my. Chodziło tylko o zobrazowanie sytuacji. Mam nadzieję, że da wam to do myślenia. A ja sobie skończę moją koronkę. Tak. Dobra, słuchajcie, takie malutkie postscriptum co do tego, co powiedziałem. Zapomniałem powiedzieć, że tak powiem, w głównym naszym wywodzie o tym, że gdzieś tam też są w polskich internetach teksty o tym, jak to my byśmy walczyli, prawda, gdyby my bylibyśmy zagrożeni przez jakąś wojnę, tak? I ja szczerze wam powiem, nie wątpię w bohaterstwo naszego narodu, nie wątpię bynajmniej, ale coś mi się wydaje, że duża część tych ludzi, którzy tak mówią, żeby, prawda, tutaj nie dopuścili do niczego, staliby w pierwszym szeregu, to staliby w pierwszym szeregu, ale na granicy polsko-niemieckiej, kiedy by mieli, prawda, tutaj wybór albo iść do okopów, albo uciekać do Reichu.
Więc nie dziwcie się ludziom z Ukrainy, tak, że duża część nie chce ginąć w wojnie, która tak naprawdę w dużej mierze jest wojną ciężką, okopową, brutalną i w jakiś sposób, może nie, że przegraną, tak? No ale straty ludzkie jednak tam są. Więc część ludzi, którzy mają jaja, tam została i faktycznie walczy, a część, która ma trochę mniej odwagi i mają prawo do tego, przyjechała do innego kraju. Bo byście zrobili dokładnie to samo. I mówię, w pierwszym szeregu mi się wydaje staliby ci, którzy tak mocno kozaczą. A oprócz tego ja rozumiem, że jesteście zmęczeni tym tematem. Ja rozumiem, że w jakiś sposób cały czas się o tej Ukrainie mówi, cały czas, słuchajcie, są różnego rodzaju informacje i macie tego dosyć. No ale tak to wygląda, że jest tam akurat wojna, więc no, jest to cały czas wałkowane. Jak się skończy? Miejmy nadzieję, że jak najszybciej, to wrócimy do normalności i nie będzie takich kontrowersji. I mówię, myślcie, kto taką propagandę negatywną może tworzyć. Myślcie o tym, że wrzucanie do jednego wora wszystkich tych ludzi, tak jak się to próbuje robić i ludzie, że tak powiem, od nas się na to łapią, służy jednej konkretnej stronie. I pytanie, czy ta strona jest stroną, która jest przychylna Rzeczypospolitej. Bo to jest najważniejsze. Cała reszta jest tak naprawdę pierdołą. To przemyślcie. Tyle chciałem powiedzieć.